Witajcie. Jesteśmy trzyosobową grupą. Doszły nas słuchy, że w tym lasku straszy. Jesteśmy bardzo ciekawi, czy to prawda. No i zaraz to sprawdzimy.
Dawać.
Idziemy. Trochę się boimy, ale...
Tu.
Ała, pokrzywa.
Ojebane buty. <laughs>
Ale strome urwisko.
<laughs> No nic tutaj nie widać jakichś duchów jak na razie.
Ale się jeszcze okaże później.
A myślę, że i tak tutaj nic nie zobaczymy ciekawego. O kurde.
Kuba, zostań tutaj, my się pójdziemy z Piotrkiem rozejrzeć dalej. Dobra.
O, pójdziemy tam. Zostań tu.
Rozejrzyj się tam z prawej strony i od lewej, a my pójdziemy prosto.
Dobra. Chodź tam. Mateusz.
No idę, idę.
Idziemy.
Dawaj, dawaj, idziemy. Chodź, tu jest jakaś... Niby Co?
O kurde. Nie. Pewnie mysz.
Idziemy.
Dobra. Coś tu musi być ciekawego.
Jak na razie nic nie widać.
Wiem właśnie. Co to? No to jakieś... Nic. Ja to się...
Tu drzewo jakieś takie dziwne.
Szczerze to się boję.
Ja tak trochę. Nie ma nic ciekawego.
Nic to nie ma. Co to jakiś garnek, dzbanek? Co to jest?
Dobra, zostaw, nie, zostaw, idziemy dalej.
Dobra.
Tu jest jakieś miejsce.
Ała. Ciekawe, czy Kuba coś widział.
Szkoda, że on nie nagrywa.
No.
To byśmy to połączyli, ale chuj.
A jak coś znalazł, to my tam do niego wrócimy.
Dobra, idziemy jeszcze w lewo się coś i wracamy do niego.
Dobra. Dobrze. Nic tu ciekawego nie ma. A niby straszyło.
Ej, kurwa, gdzie jest Kuba? Ej, ojebane, zobacz.
Czemu on siedzi? Czemu on siedzi? Ej! Kuba!
Co? Gdzie jest?
Ten. Co to jest? Ej! Szkła, uważaj, nie stało ci się nic?
Co ty robiłeś?
Nie.
Co ci się stało?
Jakaś butelka leciała.
Co?
O, nie wiem.
Dostałeś?
Ojechany.
Nie, bo spierdalamy stąd.
Dobra. Ale co, kończymy?
No kurwa, ja tu więcej nie zostaję.
Ja to... Nie wiem.
Dobra.
Tu pod drzewem byłeś?
Nie no, stałem tutaj i momentalnie
Pa. A tu szkła leżą.
jakaś butelka.
Dobra. Postanowiliśmy, że wejdziemy do tego lasku jeszcze raz. Ale raczej już ostatni. Musimy zobaczyć, co to było.
No i kto to zrobił Kubie?
Wbijamy, dawaj my pierwsi, Kubeńka.
Idźcie pierwsi.
Boli cię?
Nic mu nie będzie, ale zaraz to dorwiemy.
Idź pierwszy.
Dobra. Uważaj na siebie, Kuba. A. Kurde, głupie pokrzywy.
Co?
Dobra, idźmy. O kurde. A mam ziemi w butach. Teraz to się trochę boję tu wchodzić. Ała. Głupie pokrzywy.
Ej. Co?
Słyszałeś coś?
No.
Też właśnie.
W prawym stronie tam. U góry.
Dobra.
Ale nie chcę mieć im dostęp.
Ja też. Co to było?
Nie no, jakby tak coś tupnęło.
W tym miejscu.
Idź dalej, idź dalej.
W tym miejscu zostałeś.
No.
Ile szkła, o.
No, ej.
Ej! Kurwa, znowu butelka. Pierdolę.
Chodźcie stąd, bo tutaj to jest niebezpieczne. Po co my tu wchodzimy w ogóle?
Dobra, idziemy, ja pójdę sprawdzić.
Ale trzeba zobaczyć, co to się stało. Co to jest? Dobra. Nic tu nie widać.
Poczekajcie chwilę. Idę tam.
Dobra.
Chodź, tam sprawdzimy.
Dobra.
Ej, Mateusz, my idziemy tam sprawdzić.
Nie?
Już tu byliśmy, ale nie poszliśmy do końca, bo...
Dobra, idę, ej.
Gdzie idziesz?
Do was.
Dobra.
Tam nie ma przejścia.
Dobra. Tutaj też nie za bardzo. Musimy się trzymać razem, nie możemy się za bardzo rozdzielać.
Piotrek.
Co? Dobra.
To chodźcie, cofniemy się. Podejdziemy znowu do tego drzewa i postoimy jakoś, tak tylko że ręce na głowy.
Tak. Ojechany. Ale tam coś całe...
Piotr, uważaj.
Dobra, spokojnie.
Może pod tym drzewem jest to samo. One są bardzo podobne.
Naprawdę. Na pewno nie widać na kamerze tego dobrze.
Chodź.
Dobra.
Wejdziemy dookoła.
Tylko uważajcie na głowy. Nic tu nie dzieje się ciekawe. Co to?
Co?
Słyszałeś? Gałąź. A tu nie ma gałęzi.
Ale to stamtąd.
Co to? No chyba... Nie wiem.
Nie wywal to, kurwa.
Nie wiem. Ktoś tu już był przed nami na pewno.
Idziemy tam.
Ale nic tutaj nie widać.
Idź pierwszy, bo masz kamerę.
Dobra. Tylko że ja jestem najbardziej teraz narażony na ostrzał. Nie jest śmieszny.
Z góry.
Ja się boję.
Ej, co mu jest?
Co ci jest?
Daj ten telefon, wezmę. Ej, weź go podnieś, kurwa. Ej, ty, jakaś kartka.
Olo.
Ej. Ty będziesz następny. Ej, idziemy stąd. Ja nie chcę zostać. Wychodzimy. Żyjesz?
To.
Co to było?
Nie wiem.
Tak jakby coś się zakuło w boku.
Jakby... Nie wiem.
Szedłeś, szedłeś i się przewróciłeś.
Bo cię jakoś wygięło.
Głowę. Nie wiem.
Wszędzie szkła.
Daj, ja już jestem dobrze, już mogę nagrywać. Co się stało?
Nie wiem, przewróciłeś się.
Wiem, że nagrywamy.
Szedłeś, szedłeś i...
Szedłem i... Ale jak?
No nie, no.
Nie pamiętam tego.
Ja szedłem za tobą.
Co było? Co?
Tak.
Czytałeś coś?
Kartka była. Pisało, że będę <laughs> następny.
Ja nie mogę.
Wyłączaj to i zwijamy się na górę.
Nie.
Słyszysz?
Słyszałeś to?
Tam coś się rusza.
Dobra. Wrócimy tu później.